Hej, dzisiaj odbiegając trochę od atmosfery, powiem Wam o rolnictwie. Nie bójcie się, do atmosfery wrócę niebawem, czy już w sumie dziś wieczorem, bodajże. Dobra, dzisiaj pogadamy sobie o czynnikach rozwoju rolnictwa. Będę omawiała Wam rolnictwo na całym świecie. Po pierwsze, chciałam Wam powiedzieć o funkcjach rolnictwa, albo nie, zacznę najpierw od tego, co to takiego jest rolnictwo. Rolnictwo jest to pierwszy sektor gospodarki narodowej. Nasza gospodarka narodowa dzieli się na trzy takie sektory. Pierwsze to właśnie rolnictwo, drugie to przemysł, a trzecie to usługi. I teraz to rolnictwo obejmuje uprawę roślin i chów zwierząt gospodarskich. I teraz jakie są jego funkcje? Posiada on trzy swoje funkcje. Posiada funkcję społeczną, posiada funkcję przestrzenną i ekonomiczną. Funkcja społeczna polega na tym, że rolnictwo tak jakby tworzy miejsca pracy, wiadomo, dla rolników. Kolejna jest funkcja przestrzenna, czyli kształtowanie krajobrazu wiejskiego. Tak, czyli krajobraz wiejski tworzy. I funkcja ekonomiczna, czyli dostarczanie żywności ludziom i zwierzętom. I wytwarzanie produktów na potrzeby na przykład przemysłu. Teraz tak, jakie jest znaczenie rolnictwa na świecie? Tu jest taka bardzo prosta zasada, ponieważ im większy udział rolnictwa w gospodarce państwa, tym państwo jest mniej rozwinięte. Bo wiadomo, teraz patrzy się tak, że jeżeli w państwie właśnie tak jakby przoduje, przodują usługi, to wtedy państwo jest bardziej rozwinięte. Jeżeli przemysł, państwo jest średnio rozwinięte. Jeżeli rolnictwo, państwo jest najmniej rozwinięte bądź się rozwija. I teraz tak, najmniejszy udział rolnictwa. Wypisałam tutaj trzy takie jakby, nie wiem, państwa przykładowe. To jest Japonia, U S A, Francja. Średni udział rolnictwa to na przykład Chiny, Białoruś czy Brazylia. I największy to li-, największy udział rolnictwa w gospodarce, w sektorze gospodarki narodowej to właśnie głównie mm, kraje afrykańskie, tak? Bo tam no, nie jest tak jakby możliwe tam rozwijanie sektora usług, czy w niektórych państwach też przemysłu. To największy właśnie udział ma na przykład Liberia, Niger czy, ta, czy, czy Czad. Teraz tak, czynniki rozwoju rolnictwa. One są podzielone na czynniki przyrodnicze oraz czynniki pozaprzyrodnicze. Czynniki przyrodnicze to są, moi kochani, to są warunki agroklimatyczne, tak? Czyli jak klimat wpływa na rozwój rolnictwa. Otóż, moi drodzy, chodzi tutaj głównie o okres wegetacyjny roślin, tak? Czyli co to okres wegetacyjny? To jest okres w ciągu roku, gdzie temperatu-, średnia dobowa temperatura przekracza pięć stopni Celsjusza, tak? Czyli jest to okres w ciągu roku, gdzie właśnie temperatura Jest odpowiednia do wzrostu i do rozwijania się roślinności, tak? I najlepszy właśnie taki, taki jakby najdłuższy okres wegetacyjny występuje i najlepsze te warunki klimatyczne są w szerokościach umiarkowanych ciepłych, tak? Czyli w szerokościach umiarkowanych ciepłych oraz w szerokościach zwrotnikowych i podzwrotnikowych, tak? Czyli zwrotnikowych i podzwrotnikowych wilgotnych, tak? Teraz tak. Dalej, żyzność gleb. O co chodzi z żyznością gleb? Żyzność gleb, moi drodzy, jest to zdolność gleb do zaspokajania potrzeb roślin, czyli dostarczania im na przykład wody, powietrza, czy na przykład innych składników mineralnych. Zależy to od składu gleby, tak? Czy jaki gleba ma skład. Najlepsze gleby, które również występują w Polsce, są to czarnoziemy, są to na przykład mady, które występują wokół na przykład rzek. Są też gleby płowe czy gleby brunatne. Kolejny czynnik to warunki wodne. O co chodzi z warunkami wodnymi? No wiadomo, że rośliny, aby rosnąć, muszą mieć jakąś wodę, nie, moż- nie mogą mieć jej zbyt dużo, też nie mogą mieć jej za mało. No i w sumie, co wam powiedzieć jeszcze o tych warunkach wodnych? I też zależy to od głębokości zalegania wód gruntowych, tak? Jeżeli te wody też są za głęboko, rośliny, korzenie roślin nie dosięgają, to też rośliny no na tym suchym sobie nie, tak jakby nie dadzą rady. I kolejnym jest ukształtowanie powierzchni. To najbardziej sprzyjające są właśnie tereny łagodnie nachylone, na których jest możliwy samoczynny, samoczynny ruch wody, tak? Czyli nie mogą być zbyt strome, nie mogą też być zbyt płaskie, bo stałaby po prostu woda. I teraz szybko czynniki pozaprzyrodnicze. Pierwszy taki czynnik jest to poziom rozwoju społeczno-gospodarczego. Czyli wiadomo, o co chodzi, że im państwo bardziej rozwinięte, tym ma większe możliwości, ma większe możliwości na przykład na mechanizację pól, na wprowadzanie nowych upraw. Może sobie pozwolić. Kraje mniej rozwinięte niestety nie mają mm, takiej możliwości. Zasoby siły roboczej. No tutaj po prostu to jest bardzo szczególnie istotne, gdzie uprawia się rośliny wymagające dużych nakładów pracy, nie? Na przykład taki ryż, powiedzmy, to musi być Mega dużo pracowników i jak tej siły roboczej nie będzie, to rolnictwo nie może się rozwijać. Dalej, poziom kultury rolnej. No i tutaj obejmuje on na przykład stosowanie nowoczesnych metod upraw, chowu i chowu, e, poziom mechanizacji, na przykład co jeszcze, wykorzystywanie nawozów, wprowadzanie wydajniejszej odmia- wydajniejszych odmian roślin. No i ostatnie to jest na przykład wybrałam politykę rolną państwa, czyli jak bardzo państwo po prostu dba o rolników. Jeżeli są jakieś dofinansowania albo coś dla rolników, tym lepiej właśnie dla nich. Tutaj przedstawiłam Wam taki wykres i ten wykres przedstawia, przedstawia użytkowanie ziemi na świecie. I teraz widzimy, są to tylko obszary lądowe, nie wliczając w to oceanów ani wód. Czyli na przykład lasy zajmują jedną trzecią powierzchni naszej, około jedną trzecią powierzchni naszej planety. Grunty orne, tutaj nie widzicie, ale najmniej, to jest dwanaście i pół procent, tak? Grunty orne. I mamy tutaj jeszcze użytki zielone, czyli na przykład łąki i pastwiska. To jest około dwadzieścia pięć procent. Mamy też inne. Inne to mogą być na przykład nieużytki ekologiczne, takie jak, nie wiem, pustynie na przykład są nieużytkiem ekologicznym. Nie wiem co jeszcze. Aha, infrastruktura, zabudowa, drogi, miasta, to wszystko też tutaj się znajduje. I teraz tutaj w ogóle pewnie nie widzicie, ale to Wam tylko powiem, to jest struktura użytkowania ziemi na poszczególnych kontynentach. O co tu chodzi, powiem Wam. Najwięcej gruntów ornych, tak, największy udział, czyli dwadzieścia procent ma, jest w Azji, tak, jest tam tego najwięcej. Użytków zielonych najwięcej występuje w Australii, czyli właśnie łąk i pastwisk. Lasy, tutaj przoduje nasz kontynent, czterdzieści pięć procent lasów jest na naszym kontynencie. W Europie właśnie, zaraz za nami jest Ameryka Południowa. No i inne, czyli tak zwane nieużytki ekologiczne i bądź infrastruktury zabudowy występują w Afryce. Tutaj głównie jest ona duża z tego względu, że tam jest ogromna powierzchnia, tak jakby pustyń, tak? Ok, lecimy do drugiego tematu, od razu zrobię go z tym, bo jest bardzo podobny, czyli rolnictwo świata. I tutaj mam przedstawione tak jakby trzy podziały tego rolnictwa świata. I to są podziały tak, ze względu na poziom uprzemysłowienia produkcji rolnej, poziom nakładów i wydajność oraz przeznaczenie produkcji, yy, przeznaczenie produkcji rolnej. A więc lecimy od razu. Poziom uprzemysłowienia produkcji rolnej. Jest rolnictwo uprzemysłowione i rolnictwo ekologiczne. Trochę o, przemy- o tym rolnictwie uprzemysłowionym, no to jak sama nazwa mówi, yy, No jest bardzo wysoki tak jakby poziom mechanizacji, komputeryzacji, jest dobra organizacja pracy, niewielkie zatrudnienie w rolnictwie, to jest taki minus, tak? Że właśnie w tej uprzemysłowionej tak jakby praca maszyn zastąpiła pracę ludzką. Jest wysoka towarowość, czyli mają duże plony, duża sprzedaż, duża wydajność, wprowadzanie coraz to wydajniejszych właśnie odmian roślin i ras zwierząt, stosowanie nawozów, chemizacja, mineralizacja. To jest właśnie takie rolnictwo uprzemysłowione. A rolnictwo ekologiczne, rolnictwo ekologiczne, moi kochani, no to, to jest kompletna odwrotność tego, co przed chwilą przeczytałam, ponieważ tam nie stosujemy żadnych chemicznych środków ochrony roślin, w przypadku zwierząt nie stosujemy żadnych hormonów, ani żadnych substancji, które przyspieszają wzrost, które przyspieszają, które przyspieszają wagę. Z uwagi na to, że produkty rolnictwa właśnie ekologicznego są droższe, tak? Rozwija się ono przede wszystkim w krajach bogatszych, tak? Czyli wyższa cena tych produktów wynika między innymi z tego, że są po prostu niższe plony, niższe plony z tej, z tego rolnictwa ekologicznego, ponieważ tak jakby nasze plony nie są tak jakby chronione, nie są pryskane, tak, i przez to uzyskujemy mniej tych plonów, ponieważ ponosimy to ryzyko, że tak naprawdę nie wiemy, czy dopadnie jakaś choroba, czy jakieś robactwo je zeżre i tak dalej. Okej. No i powiem jeszcze szybciutko, jakie są plusy, jakie są minusy tego rolnictwa. No uprzemysłowione, no to plusy mamy na pewno takie, że nasze zwierzaki czy nasze rośliny nie są narażone na żadne choroby, nie jesteśmy narażeni na straty, przez to kolejny plus to szybszy przyrost masy zwierząt, kolejny możliwość prowadzenia upraw nawet na bardzo mało żyznych glebach, tak? Po prostu y, mamy takie nawozy, mamy taki, takie uprzemysłowienie, że one są w stanie tam wyrosnąć. A jakie są minusy takiego uprzemysłowionego? No na pewno większe zużycie paliw i wzrost zanieczyszczeń powietrza jako efekt mechanizacji, duża stopa, w sensie powiększenie się stopy bezrobocia przez to, że właśnie jak mówiłam, maszyny zastępują pracę roślin. No i też zanikanie tradycyjnego krajobrazu wiejskiego. Dalej, teraz powiem Wam szybko o plusach rolnictwa ekologicznego. No to plusy to są na pewno mm, to właśnie, że e, tak jakby odchodzimy od tych e, nawozów, czy jest dla nas lepiej, e, nie musimy się tak jakby obawiać tego, będziemy zdrowsi, bo wszystko jest ekologiczne. Brak negatywnego wpływu na środowisko naturalne, ponieważ nie stosujemy tych maszyn wielkich, wyższa jakość i duże walory odżywcze wytwarzanych produktów, zmniejszenie zapotrzebowania na energię. A jakie są minusy? No na pewno spadek zbiorów i plonów, Wyższe koszty produkcji, tym samym wyższe ceny produktów. No i na przykład jeszcze ograniczenie rozwoju przemysłu wytwarzającego te maszyny dla rolnictwa, tak, bo my praktycznie z tego rezygnujemy. Kolejny podział rolnictwa to jest właśnie ze względu na poziom nakładów i wydajność. Poziom nakładów, czyli i tutaj mamy właśnie rolnictwo intensywne i ekstensywne. Czym to się różni? Otóż tym, że rolnictwo intensywne to jest na przykład, charakteryzuje się tym, że są wysokie plony, wysoka wydajność, niewielka różnorodność gatunkowa produktu, duże nakłady finansowe, duża mechanizacja, środki ochrony roślin, nawozy. Występuje w większości krajów takich bogatszych, czyli rozwiniętych bardziej gospodarczo. A za to rolnictwo ekstensywne różni się tym, że są właśnie tam niskie plony, niewielka wydajność chowu, stosunkowo duża różnorodność gatunkowa produkcji, małe nakłady finansowe na środki ochrony roślin, zróżnicowany poziom mechanizacji, zróżnicowany stopień towarowości, mniejsze nakłady pracy. I to jest właśnie w takich krajach, które się na przykład rozwijają, nie? Ok, lecimy dalej. I tutaj mamy przeznaczenie produkcji rolnej i tutaj macie I tutaj macie rolnictwo towarowe i rolnictwo samozaopatrzeniowe. No to już Wam nazwy mówią, że rolnictwo towarowe będzie właśnie przeznaczone na towar, dla ludzi po sklepach, a rolnictwo samozaopatrzeniowe jest to rolnictwo, e, rolnictwo tak jakby dla, dla tego rolnika, dla, dla tej osoby na własny użytek, o tak. Mm. I tutaj właśnie w tym rolnictwie towarowym bardziej charakterystyczne jest rolnictwo to intensywne, a w tym samozaopatrzeniowym ekstensywne. I teraz tak, przejdźmy jeszcze na ostatnim, tak jakby już punktem, jest yy, G M O. Co to takiego jest? Są to rośliny i zwierzęta zmodyfikowane genetycznie. I co to oznacza? Yy, kochani, oznacza to, że w organizm, taki jakby powiedzmy zwierzęcia czy rośliny, tak, w tym organizmie dokonuje się modyfikacji pewnych genów, e, modyfikacji pewnych genów, e, co oznacza e, i co sprawia, że te organizmy, które powstają o nowych, e, potężnych genach, charakteryzują się przede wszystkim tym, że są bardziej odporne na szkodniki, na grzyby, na wirusy, odporne na niekorzystne warunki klimatyczne, są bardziej trwałe i tolerancyjne na warunki, które panują na przykład podczas transportu. No i mają one na przykład większą jakość, czyli są bardziej smaczne, mają lepszy wygląd, tak? No i to głównie jest, takie G M O jest wprowadzone w krajach na przykład Ameryki Północnej, tam bardzo przoduje to G M O, ponieważ największy udział jest właśnie w U S A, potem jest Brazylia, czyli Brazylia, Argentyna, czyli Ameryka Południowa. U nas w Europie bardzo rzadko występuje właśnie to G M O.
No i teraz tak, ostatni punkt to są właśnie skutki pozytywne i skutki negatywne. Takim skutkiem pozytywnym stosowania tego G M O, tak jak, jak mówiłam, na przykład jest to, że te owoce czy warzywa są smaczniejsze, bardziej ładniej wyglądają, tak, są bardziej odporne, plony są większe, tak, i dzięki temu, że one są silniejsze, nie trzeba ich nawozić, tak, ponieważ jak wszczepimy w jakąś tam, powiedzmy, w jakieś warzywo, jakiś środek tam, że są one bardziej odporne, tak, to właśnie przez to nie musimy ich nawozić, tak, czyli mniejsze potrzeby stosowania środków chemicznych. Dalej, a negatywne skutki? Negatywne skutki są takie, że na przykład powstają różne dziwne krzyżówki międzygatunkowe, co może zaburzać nasz ekosystem i łańcuchy pokarmowe. Niekontrolowane rozsiewanie się roślin z upraw G M O, tak, czyli na przykład może to zagrażać naszym tak jakby tak zwanym rodzimym, rodzimym roślinom. No i też ostatnie, co powiem, to jest to, że nie do końca znamy wpływ G M O na zdrowie ludzi, tak, bo to jeszcze nie jest tak jakby zbadane i potwierdzone, tak, bo gdzieś nie tam niedawno powstało i cały czas naukowcy badają.